Łowca Pokemonów. Dzisiaj spotykamy się przy takiej pięknej okazji. Patrycja, możesz powiedzieć jakiej?
10 lat kończysz.
Brawo! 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 Proszę mi pogratulować.
Gratuluję.
Dziękuję. 10 lat na YouTubie. Do 16 czerwca 2012 roku otworzyłem na YouTubie kanał, a pierwszy film był wrzucony, o ile się nie mylę, dokładnie 10 dni później, czyli 26. Przeżyjmy to wszystko w skrócie jeszcze raz. Tak, tak! Tutaj Mikołaj, czyli Ludzkie Monge z kanału Freaky Gamers, a gra ze mną kto?
Marcin!
Tak! Autobusem, pociągiem, busem, trolejbusem, busikiem. Nvidia GeForce 8800 GT, GTS?
GTS, 512 megabajtów.
Dostołech tasza na laptoka. Ino że jŏ niy mōm laptoka. A spróbuj się, chopie, wychylić, naciskasz E i co tu mŏsz? Nóż! Fliger nōm pitnął? Nie, jeszcze nie. Je, <laughs> ô jerōna! Terŏzki to je ciul. Wszyjske sam łazili jak w zegareczku. Jak to zjesz i się nie zeżygasz, to stawiōm ci flacha. Super, jeszcze se rozdupię kamerę. Moi drodzy, czy to dzisiaj test banana? Czy to test czterech bananów? Nie. Dzisiaj testujemy gejozę. Po łebie klupnąć albo kogoś. Plumpa do plumpaniu. Minęło 10 lat jak jeden dzień. W sumie do dzisiaj nie wiadomo, o czym ten kanał jest, bo były już na nim gry, były recenzje sprzętu, były testy, były filmy kulinarne, były testy jedzenia, były vlogi podróżnicze, były śląskie parodie trailerów, był kurs śląskiej gŏdki, testy pikantnych zup były. Na samo wspomnienie aż mnie kuje w rzut. O tak. No i co? I nie wiadomo, co się jeszcze pojawi. Może za niedługo na przykład pojawią się lekcje baletu mongolskiego albo coś takiego. W każdym razie cóż, no dziękuję wam pięknie za 10 lat śledzenia moich przygód, bo wiem, że są tacy, którzy to śledzą od początku albo praktycznie od początku i te różne zmiany tutaj obserwują. Zmianę nazwy przecież, bo kiedyś kanał nazywał się, Pati, jak?
Freaky Gamers.
Freaky Gamers. I co z tej okazji? Wypijemy potem oczywiście, także możecie się napić też. Idziemy się karnąć w fajne miejsce. Już kiedyś się pojawiło na jednym filmie, ale jeszcze nigdy w tak dobrej jakości 4K. Także oglądajcie w 4K i na full screenie i Jedziemy.
jedziemy.
Grzeje! Pati, jak grzeje?
Tu krótki postój, bo tu chciałem wam pokazać miejsce, gdzie wyciągnąłem niejedną rybę, chociaż dzisiaj ciężko w to uwierzyć, bo się troszkę się zmieniło. Tutaj jeździłem za bajtla, jak się to mówi, na ryby z dziadkiem. Tylko że kiedy ja tu jeździłem na ryby, tego nie było tutaj w ogóle zarośnięte. Tu wszędzie, tu wszędzie, tu, tu, tu wszędzie była woda, a została się tylko w zasadzie ta woda w najgłębszym miejscu, gdzie tu dochodziło do 3-4 metrów. Kiedyś w ogóle krążyła legenda, że tu było auto zatopione, że tu jest tak głęboko, że na dnie leży auto. I tu była taka elegancka wysepka i tu wszędzie można było łowić. No ale widzicie, porosło wszystko w pierony i nie wiem, czy tu w ogóle jeszcze się zostały jakieś ryby. Może ewentualnie w tym miejscu. Tu gdzieś w którymś miejscu była taka rura i z tej rury leciała właśnie tutaj z pobliskiej kopalni woda. I w momencie, kiedy tą rurę zaczopowano, to niestety ten staw praktycznie całkowicie wysechł. Potem po zimie troszkę znowu przybrał, no i widzicie, jak to w tym momencie wygląda. Busz. Wyłaniam się z buszu, a tu dzika Patrycja. Osiedle Wyzwolenia, domki fińskie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. No i jesteśmy pod kopcem. Piękne łąki kwieciem, no może akurat nie są kwieciem umajone. Przed nami kopiec. Nie wydaje się taki stromy, ale powiem wam, że przy temperaturze, którą mamy, czyli jakieś 30 przy asfalcie, wjechać tam na samą górę, to jak się to mówi, jaja puchną. Byda próbował. Point of view. O, Patty. O kurde. Co? Łydy palą. O, o, pierona. Uf. O, jeszcze, jeszcze trochę. Jeszcze. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Oje. Prawie. Prawie. Udało się, ale chyba idzie zapaść. Osłabłem. Muszę posiedzieć, bo zaraz się obala. Kopiec niby nie jest jakiś potężny, ale jest z niego bardzo fajny widok na wszystkie miasta sąsiednie. Tutaj można sobie całą historię przeczytać, że w 30. roku została podjęta taka inicjatywa o usypaniu go. Patrycja, idymy. Wiecie, to nie jest takie proste wejść. Nie ma na niego wejścia w linii prostej. Trzeba, znaczy, nie można. Ale są tacy, co próbują. Chcecie oglądać w 4K koniecznie i na pełnym ekranie. To może nawet zobaczycie siebie leżących w oknie na parapecie. Grillek jest grany. Nawet takie miejsca przeznaczone, żeby sobie grillować. Dzisiaj w ogóle mają być burze i tu już chyba widzę zaczynek tej burzy. Patty, jak to dupnie.
Jak my bydymy na wierchu, to nie będzie ciekawie. Ale wieje, ale wleźli. Tak wieje, że wątpię, że coś będzie słychać, co ja mówię. Jest bazylika w Piekarach. Tam widać elektrociepłownię w Chorzowie. O, a tam widać Bytom. Kościół Trójcy, na lewo kościół w Rynku, Szyb Krystyna, elektrociepłownia Szombierki. Wszystko. No i tutaj, prawda, piękne, bezkresne, umajone łąki i pola Górnego Śląska. Można sobie podejrzeć, chociaż wątpię, że tu coś będzie widać. O, miałem rację, nie widać. Patty, co, robi wrażenie? Musimy uciekać, bo pada. <laughs>
My będziemy chorzy dzisiaj.
Nie będzie, następnego 10 lat na YouTubie nie dożyję. Akurat nad samym kopcem jest taka wielka chmura deszczowa. No nic. Mam nadzieję, DJI Pocket jest wodoodporny odrobinę. <laughs> Czemu? Czemu? Ja wam powiem, czyja to jest wina, ten deszcz. Tam przyjechali takie młodziki i to oni ten deszcz przytargali. Polecam, polecam kopiec. Co będzie?
Burza.
Burza będzie? Może być. Niewykluczone.